Cześć, dobry wieczór wszystkim. Poczekam jeszcze chwileczkę, standardowo. Czy ktoś się pojawi, czy wszyscy jesteście w pracy? Jak będziecie, to się witajcie, żebym wiedziała, że ktoś już ze mną jest. Paulina Lesiak się pojawiła. Cześć, Paulina. Dobra, słuchajcie, dzisiaj e, będę mówić o glossingu. E, jeżeli chodzi o dzisiejszy live, nie będzie on długi, za to mam nadzieję bardzo treściwy e, i będziecie mogli wykorzystać oczywiście usługę. Jeżeli ją znacie, to będziecie ją mogli oczywiście dalej stosować, a ci, co nie znają i poznają, mam nadzieję, że ją pokochają, bo usługa jest bardzo szybka, sprawdzi się w wielu przypadkach. Jest to nic innego jak glossing. Zaraz Wam powiem, co to dokładnie jest, kiedy stosujemy i kiedy ma najfajniejsze zastosowanie, bo tych zastosowań ma wiele i czym możemy właśnie robić glossing. Dołączyła do mnie Ania, Karolina i Ania, także witam też wszystkich serdecznie, tych, co dołączyli, tych, co jeszcze dołączą, oglądają w innych godzinach, może przy porannej kawie albo jeszcze późnym wieczorem po powrocie z pracy. E, oczywiście jak macie jakieś pytania, piszcie, ja będę odpowiadać e, jeszcze dzisiaj, pewnie do godziny gdzieś dwunastej w nocy i jutro jeszcze przeczytam wszystkie komentarze, czy na pewno na wszystkie jest odpowiedź, więc e, śmiało zadawajcie pytania o glossingu, albo jeżeli coś innego Was nurtuje, to też jak najbardziej. Ok, co to jest glossing? Glossing jest to mieszanka trzech produktów. Trzech, muszę sprawdzić, czy dobrze pokazałam. Trzech produktów. Dodajemy farbę, dodajemy Veloxon Pastel jeden dziewięć, czyli ten, i stabilizator koloru, czyli nic innego jak kolor, e, kolor serwis. Jest to mieszanka jeden do jednego do jednego, czyli na przykład na dziesięć gramów farby dodajemy dziesięć gramów Veloxonu Pastel i dziesięć gramów stabilizatora. I teraz jaki to będzie efekt? Przede wszystkim niesamowity blask. Kiedy mogę to zastosować? Mogę to zastosować na przykład przy odświeżeniu długości i końców, kiedy na przykład robiłam y, mojej klientce odrosty. Na długości i końce mogę zaaplikować na wilgotne włosy już po zmyciu farby z odrostu właśnie glossing. Mogę użyć, kiedy robię pastelowe tonowanie, mogę użyć w przypadku, kiedy robię na przykład refleksy pasemka i chcę odświeżyć, lub pomiędzy koloryzacjami. I to jest chyba e, najczęściej stosowana przeze mnie usługa wtedy. Dlaczego? Dlatego, że klientki czasami chcą wytrzymać do następnej koloryzacji. Na przykład mają chrzciny w maju, a później w lipcu mają jakieś wesele i chcą wytrzymać ten okres, nie chcą farbować, bo jeżeli zafarbują w połowie czerwca na przykład, to już będą delikatnie wypłukane do lipca, albo nie chcą robić za często i też to jest rozwiązanie. Przychodzą do nas na przykład na strzyżenie lub modelowanie i wspominają, że kolor był cudowny, delikatnie się już wypłukał, ale muszę jeszcze wytrzymać na przykład dwa tygodnie albo miesiąc do kolejnej koloryzacji. To też będzie świetna usługa w naszym salonie, żeby właśnie ten kolor odświeżyć, nadać mu blasku, połysku, trochę takiego odświeżenia koloru i odmłodzenia przede wszystkim, bo włosy po glossingu są niesamowicie błyszczące. Uwielbiam ten zabieg też do chłodzenia włosów, na przykład na długościach i końcach. Wtedy biorę do ręki Illuminę i właśnie z Illuminą e, robię tą mieszankę. Mogę użyć Kolestonu, mogę użyć też Color Toucha, ale w przypadku Color Toucha używam emulsji jeden dziewięć, reszta pozostaje bez zmian. W przypadku pracy na Illuminie albo na Kolestonie pracuję zawsze z Veloxonem Pastel jeden dziewięć. O tym musimy pamiętać. Czyli na dwadzieścia gramów farby dodaję dokładnie dwadzieścia gramów Veloxonu Pastel i dwadzieścia gramów serwisu. Witam się jeszcze z tymi osobami, które do nas dołączyły i mówię dalej o super usłudze, którą jest glossing. Jak widzieliście na webinarze, moją modelką, moja modelka, która, która gościła u mnie na fotelu, właśnie mm, zaproponowałam jej glossing. Modelka miała naturalne włosy i nie chciała żadnej zmiany. Chciała tylko właśnie nadać połysku włosom. Stwierdziłam, że to rozwiązanie będzie najlepsze. Jest to też bardzo szybka usługa, ponieważ robimy ją na wilgotnych włosach i zaledwie zajmuje nam od dziesięciu do piętnastu minut. Świetnie sprawdza się też przy chłodzeniu, tak jak wspominałam wcześniej. I tutaj podam przykład, ponieważ zdarzył się on niedawno i sama chciałam wypróbować, czy sam glossing da radę w wychłodzeniu włosów. I miałam modelkę, która miała na długościach i końcach, można powiedzieć, że taki kolor osiem trzydzieści trzy, czyli bardzo żółte włosy. Klientki takich włosów nie lubią, my też, w sensie jako nosicielki oczywiście blond włosów, więc wiemy, wszyscy na pewno wiedzą, o czym mówię. I teraz moja modelka mm, chciała wychłodzić ten kolor na długościach i końcach. Stwierdziłam, że spróbuję właśnie to zrobić glossingiem. Użyłam do tego osiem sześćdziesiąt dziewięć i powiem Wam, że naprawdę świetnie sobie poradził i mm, coraz częściej teraz właśnie stosuję właśnie do wychłodzenia koloru i do takiego ostatecznego, wizualnego już efektu. Co więcej, chciałam Wam się pochwalić nowymi farbami. Jest to e, Illumina Color. Illuminę wszyscy znacie i kochacie. Mamy cztery nowe odcienie. Mamy kolor dziewięć pięćdziesiąt dziewięć, nie wiem czy widać. Kolejnym kolorem jest osiem dziewięćdziesiąt trzy, dziewięć dziewiętnaście i dziesięć osiemdziesiąt jeden. Myślę, że są to kolory, na które wiele z, wielu z nas e, tak naprawdę czekało. E, ja czekałam szczególnie na dziesięć osiemdziesiąt jeden i bardzo się cieszę, że już go mamy w swojej ofercie. Dodatkowo jest cząsteczka Mi Plus, czyli znacie już cząsteczkę Mi Plus z Kolestonu, z Kolestonu Perfect Mi Plus. I teraz znajduje się ona w czterech nowych odcienia, odcieniach Illuminy, czyli zmniejsza nam prawdopodobieństwo wystąpienia alergii sześćdziesięciokrotnie. Więc kolejne kolory, które świetnie sprawdzą się właśnie przy glossingu, czy przy koloryzacji, tonowaniu włosów. Tutaj widzę, że Paulina Lesiak zareagowała serduszkiem na dziesięć osiemdziesiąt jeden. Nie mogę powiedzieć, że któryś jest mój ulubiony z tych nowych kolorów, bo czekałam też na dziewięć pięćdziesiąt dziewięć. Reszta była dla mnie jeszcze pozytywniejszym zaskoczeniem, kiedy zobaczyłam osiem dziewięćdziesiąt trzy, bo tego koloru też nam brakowało na poziomie ósmym, szczególnie że uwielbiam kolor dziesięć dziewięćdziesiąt trzy, więc ósemka też w naszym portfolio świetnie się sprawdzi. No i oczywiście dziewięć dziewiętnaście, który też będzie się na pewno fajnie Wam na nim pracowało. Czyli jeszcze raz wracając do glossingu. Proporcje są to jeden do jednego do jednego, czyli na przykład na dwadzieścia gramów farby dodajemy dwadzieścia gramów Veloxonu Pastel i dwadzieścia gramów post-color, post-color treatment, czyli serwis. Do dziesięć piętnaście minut efekt jest gotowy, spłukujemy, już nie myjemy szamponem absolutnie, tylko spłukujemy produkt i koloryzacja jest gotowa. Także, e, także ja Wam bardzo polecam właśnie zabieg glossingu wszystkim, do wszystkiego i pomiędzy koloryzacjami dla naszych klientek jako zupełnie osobna usługa świetnie się sprawdzi, czy to właśnie przy strzyżeniu, czy przy modelowaniu dla takiego odświeżenia koloru, czy właśnie schłodzenia koloru, czy takiego odmłodzenia. Więc jeżeli chodzi o glossing, jeżeli macie jakiekolwiek pytania, pytajcie. Jeszcze jedna ważna rzecz, bo czasami zadajecie pytanie, ile mniej więcej się tego zużywa się farby na właśnie takie, tą usługę glossingu. Przeważnie, ja dlatego podałam przykład dwadzieścia gramów, bo jest to najczęściej stosowana właśnie mm, Proporcja. Oczywiście na krótsze włosy zużyję zdecydowanie mniej, czasami wystarczy dziesięć gramów, ale na takie średnie i długie wystarczy y, najczęściej właśnie po dwadzieścia gramów wszystkiego, czyli dwadzieścia gramów farby, stabilizatora i Veloxonu Pastel jeden dziewięć. Szybka usługa, efektywna, e, także polecam Wam wprowadzić do salonu, jeżeli nie znacie, polecam spróbować. No i co? To ja y, dzisiaj się z Wami będę powoli żegnać. Mam nadzieję, że zobaczę jakieś pytania albo to, jak y, Wy robicie glossing, jak często, z czym najczęściej, z jakimi kolorami. E, też mogę Wam powiedzieć, że glossing z dziewięćdziesiąt dziewięć kreska czterdzieści cztery, e, jeżeli chodzi o Koleston Perfect Me Plus, to jest coś niesamowitego na ciepłych włosach, jak nasze klientki noszą miedziane lub czerwone włosy, naprawdę świetnie odświeży im kolor, także mam nadzieję, że wszyscy jutro będziecie robić glossingu u siebie w salonach, a ja zapraszam Was do nas na szkolenia już w rzeczywistości i na nasze live'y kolejne, które się odbędą jak zwykle w następnym tygodniu, w czwartek o dwudziestej. Pozdrawiam Was serdecznie, życzę dobrej nocy i czekam na Wasze wpisy z propozycjami, jakie robicie glossingi i czy robicie. No to cześć, dobranoc.